Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. Dzisiaj bardzo króciutko na temat kąpieli leśnych. Taki trochę wstęp na temat kąpieli leśnych. Otóż będę korzystała z książki pod tytułem Leśne kąpiele autorstwa Uli Felber. To jest taka cieniutka książka o kąpielach leśnych, która trochę pomoże nam zrobić delikatny wstęp na temat kąpieli leśnych, przedstawi parę ćwiczeń kąpieli leśnych, więc zaczynajmy. Otóż co to są te kąpiele leśne? Kąpiele leśne to świadome przebywanie w lesie w celu odzyskania i wzmocnienia własnego zdrowia. Parę faktów na temat kąpieli leśnych. Już sam spacer po lesie może wystarczyć do zauważalnego zmniejszenia stresu, polepszenia koncentracji i poprawienia nastroju. Pobyt jeden dzień w lesie, już cały jeden dzień, może zwiększyć produkcję komórek NK, czyli Natural Killers, nawet o 40%. Według badań efekt utrzymuje się do 2 tygodni. 2 dni w lesie zwiększa produkcję tych komórek naturalnych zabójców nawet o 50% z efektem trwającym około miesiąca. Oprócz tego kąpiele leśne i pobyt w lesie pomagają zredukować stres, wzmacniają układ odpornościowy, wspomagają powrót do zdrowia, redukują zaburzenia snu, poprawiają koncentrację, łagodzą problemy z oddychaniem i choroby płuc, zmniejszają ciśnienie i poziom cukru, niszczą potencjalne komórki nowotworowe i tworzą hormon ochrony serca DHEA. To wszystko dzieje się wtedy, kiedy przebywamy w lesie podczas kąpieli leśnych, bądź też podczas spaceru, ponieważ są wszelkiego rodzaju formy kąpieli leśnych. Co dokładnie pozytywnie na nas wpływa? Co jest takiego biologicznego w tym lesie, co powoduje wzmocnienie naszego układu odpornościowego? To są przede wszystkim terpeny, czyli cząsteczki wydzielane przez drzewa, na które nasz układ odpornościowy reaguje natychmiast, wzmacniając siły obronne organizmu. I teraz największa ilość terpenów w lesie, wtedy kiedy przebywamy w środku lasu między drzewami, nie na skraju lasu i nie na polanie, znajduje się na wysokości naszego nosa. Jest tak, ponieważ dzięki krzewom i krzakom oraz wysokiej, rozłożystej koronie drzew W lesie, w środku lasu jest taki zamknięty ekosystem, w którym jest trochę chłodniej niż w mieście, a przede wszystkim dzięki właśnie tym zabezpieczeniom, na przykład przez krzaki, krzewy, które rosną na skraju lasu, chronią wnętrze lasu przed wiatrem. Sklepienie z liści rosnących w koronach drzew dba o to, aby terpeny nie wyparowały lub nie zostały zniszczone przez promieniowanie UV. Kolejnym dobrym rozwiązaniem, które też niestety czasami jest wyśmiewane, ale niesłusznie, jest przytulenie się do drzewa, ponieważ w korze drzew również występuje wiele pożytecznych terpenów. Dla kogo, słuchajcie, są kąpiele leśne? Są tak naprawdę dla każdego, niezależnie od tego, czy jest chory, zdrowy, stary, młody. Ważne jednak, żeby każdy, kto uskutecznia kąpiele leśne, był otwarty na las jako miejsce spokoju i siły. W Europie mamy już świadomość, a zwłaszcza w Europie Zachodniej, że las jest otwarty dla wszystkich, w każdej chwili możemy za darmo z niego korzystać, ale oczywiście zawsze z szacunkiem dla znajdującej się tam flory i fauny. Ponieważ tak naprawdę my tam jesteśmy tylko gościem, wykorzystujemy pożyteczność tego lasu. Jeśli chodzi o kąpiel leśną, możemy i przebywanie w lesie, możemy przebywać w lesie tak po prostu, niezależnie od tego, czy chodzi o wędrówkę, jazdę na rowerze, jogging, czy po prostu siedzenie w lesie. Kąpiel leśna natomiast jest tak zwanym po prostu siedzeniem w lesie. A żeby dobrze działało to siedzenie w lesie, ta kąpiel leśna, bądź też przebywanie w lesie, należy przebywać w środku lasu, tak jak już wcześniej powiedziałam, nie na polanie bądź nie na skraju lasu, ponieważ w środku lasu mamy największe natężenie terpenów. I najlepszym miejscem do kąpieli leśnych jest wyczajenie sobie wcześniej miejsca, które lubisz, zaznajomienie się z tym miejscem, w którym będziesz przebywać. Co trzeba spakować na taką kąpiel leśną? Chociażby na pół dnia czy dzień w lesie. Przede wszystkim koc i hamak. Dobre obuwie i odzież dostosowana do pogody i temperatury. Podkreślamy tutaj raz jeszcze, w lesie jest chłodniej niż w mieście. Małe woreczki na śmieci, wystarczająca ilość płynu, prowiant, książka o leśnych kąpielach z ćwiczeniami, Dobra książka do czytania, notatnik i długopis do pisania lub szkicowania, spray owadobójczy, szczególnie jeśli kochają Cię kleszcze i komary, torba pierwszej pomocy. Telefon komórkowy, ale nie po to, żeby na nim cały czas siedzieć, przeglądać Facebooki i różne inne rzeczy, tylko w razie nagłej potrzeby. W przeciwnym razie proponujemy podczas kąpieli leśnych wyciszyć albo nawet wyłączyć ten telefon komórkowy. Taka szybka wzmianka na temat rodzajów ćwiczeń. Ćwiczenia dla ciała, które najczęściej polegają na oddychaniu i medytacji i mają za zadanie wzmocnienie układu odpornościowego. Ćwiczenia dla umysłu, które uwrażliwiają świadomość i postrzeganie zmysłowe, co daje nam redukcję stresu i odprężenie, oraz ćwiczenia dla duszy, czyli rytuały natury i mocy, która wzmacnia uziemienie. To do następnego.